Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku kulinarnych podróży. Znajdujemy się dzisiaj właśnie w Porębie, w tej samej Porębie, przez którą to cesarz Otton III nigdy nie przejeżdżał. Tutaj miały miejsce takie jak festiwale, jak sławny Festiwal Światowych Prażonek, czy też Dzień Pyrtka, ale nie należy mylić tej nazwy z nazwą męskiego przyrodzenia, gdyż byłoby to karygodne. Tutaj przyrządzamy kiełbaski według tradycyjnej receptury tego regionu. Wędrując szlakiem ulicy Zakładowej, spotkaliśmy upośledzone dziecko, które próbowało popsuć nam piknik, ale zostało powstrzymane tradycyjną ręką tatusia. Dziękuję. Ja mówił dla Was Robert Makłowicz, a tu kulinarne podróże w Porębie.